Dzień dobry, jestem Znikomy i witam was na kolejnym odcinku z Minecrafta. Tak, wszyscy na to czekali oczywiście, prawda? E, oczywiście, że nie, bo jestem wkurzającym idiotą. Więc y, bez mojego pitolenia zaczynajmy, bo ja chcę to skończyć. No, ale nie w taki sposób. Tylko spacja ma działać. Jak coś dodałem muzykę do tego filmu. W końcu idiota użył mózgu. Wiadomo. O, daje się. No trzy. Nie, bo na cztery. <laughs> Drzwi. Które drzwi? Pojebało? Grzało? Halo. A, słyszę. Dobra. Open the door. Dobra. Łopa, żyje. Żyje, żyje, żyje. A może nie żyje? A, śmieszne. No. Spacja, spacja, kochana spacja. Pewnie kijowa ta muzyka, na pewno. Założę się od... Założę się. Na pewno. Na pewno. Czekam, aż hejterzy napiszą: o, bo do bani muzyka niepotrzebna, halo. <laughs> Bezużyteczne to to. <laughs> Spacjo, work. Work for me, please. God damn it. Nie poddam się tak łatwo. Nie poddam się. Słyszeliście? Nie poddam się tak łatwo. Al. Za bardzo do przodu. Halo, chcę przejść w końcu więcej niż dziesięć poziomów na dwadzieścia minut. Ale najwidoczniej to się nie zmieni. Nie, uwielbiam to. Nie mogę. Mistrzu parkura, kurde. Od siedmiu boleści się znalazł. Albo dziesięciu. Nie.
Zaczynamy Minecraft Parkour. Czwarty odcinek. Lama jestem totalna. Tak dalej nie zmieniłem sobie skina. Nie wspomniałem o tym. <laughs> Dalej ten wkurzająco dziwnie wyglądający skin. Beznadziejnym uśmiechem. Speed! No nie! Ja tego speeda nie mam w sobie. Nie no, I'm fastest. Fastest. The fastest. Fastest word of the world. Co to było? To było. Bemo coś uderzyły. Tylko sam nie wiem o co. Biało-czarny. O, slime block. <laughs> E, dobra, udało się. Uderzyłem głową. Dobra. Kurde, zdradzieckie. Ja wiem, że tu jest bait. Ja tego... Ja nie. Ja idę normalnie. Ja wiem, że tu ściana mordercza. No. Wiem. O. Klapka. Dobra. Parkour. Dobra. Macie. Dobra. Pałem. Dobra. Garem. Nie wiem, gdzie ja idę. <laughs> Król parkura rzeczy samej. Bez rzeczy i bez, i bez samej. Come here. O. Jelita grube czy cienkie? Hehehe. Czuję się grubo. Nie obrażam grubych ludzi, żeby nie było.
Albo przynajmniej nie mam zamiaru. Osoby, które się poczuły obrażone przeze mnie, wybaczcie mi. Jestem głupi, jestem wszystko. <laughs> Jestem wszystko, co głupie i niemądre. Wiadomo. No. Slime block, działaj, że chociaż raz w życiu bądź pomocny, a nie wkurzający. O, no. Jest. Mam. O, trzydzieści siedem. Jeden to szczęśliwa liczba, moja to trzynaście. <laughs> Gdzieby nie było. Hmm. Interesting. Gdzie ja mam przeskoczyć? Tu? Szkurde. Dobra. Parkour master. <laughs> Dobra. Parkour. Parkour king. I'm the master of... Ja miałem tu. Dobra. Gdzie tu się wraca? Gdzie tu są wrota do nieba? Tu. Wy se jaja ze mnie. Co ja mam zrobić? Halo, ja się nie wrócę. Jest tu opcja killa? Tak. A, skąd? Łapa. Hehe. Jeszcze tutaj? O kur... Nie. Pewnie muzyka kijowa jeszcze wkurzająca. Na pewno założę się. Tak, mówię to kolejny raz. Pogrzyba tu ten slime block. O nie. Wow. Ps.
Twórco! Polski twórco! Ja rozumiem nie lubić Polaków, ale dajże im przejść chociaż mapy w Minecraft. <laughs> Śmieszne. Noż, kurde no. Dobra. Drzewo. Minecraft speedrun. Speedrunujemy Minecraft. Wiadro z wodą, wiadro z... O, normalnie, Minecraft speedrun. Czy moje marzenie o przejściu więcej niż dziesięciu poziomów się spełni poza pierwszym odcinkiem? Haha, mówiłem. Powiedzmy, że wskoczyłem do tej wody. Gdzie ją ma wskoczyć? Chyba, tak? Nie. Gdzie? U? U. Dobra. Tylko że ja upośledzony jest ze skakaniem w parkury. O, tu jest powrót. Dobra. Muszę zaliczać zgona. O, woda. Gdzie? Mam cię, zjem cię. Ha, ha, ha. Śmieszne żarty. Ty, ty. O jest. Zahaczyłem się o drzewo. Żem się wystraszył. <laughs> Gdzie ja idę? Na pewno. Tylko że nie w to miejsce, co trzeba. O. A nie, to jest to. A, mam cię. Ops. Drzwi. Uff. Mam drzwi. Gdzie? Jak? Halo, wyżej się nie dało wejść.
Skoczyłem. A, wpadłem do wody. Po raz kolejny. Wpadłem do wody, która mnie zamortyzowała oczywiście. Bardzo. No ej. Halo, jest ktoś, żeby mnie podsadzić? Nie, bo oczywiście nikogo też nie wziąłem na nagrywki. To z tego, że dopiero zaczynam i nie mam kogo wziąć. Beznadzieja. Do jaskini. Uh. Uh, interesting. Co tu jest? O. Fajne. Lawa też fajna. Przyjemna, cieplutka. Are you kidding me? No jeszcze spadłem, no nie. Szybciej regenerować się to H P, no. Aha. Dobra, ja na tą drabinkę nie wskoczę, jak się palę. O nie, nie ma opcji. No mówiłem, że nie ma opcji. Nawet jak się nie paliłem, to nie ma opcji. Psa, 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 psa. Skaczę jak zając. Gdyby liczyć moje skoki. Skoczyłem.
Dobra. No nie, no nie. Nie. W ogniu mi lepiej idzie. <laughs> No i poszło mi lepiej. Dużo lepiej. Na wolno. Żebym ruszał kamerą, żeby powiedzieć are you kidding me? No, slime block! Jak ty żeś to zrobił? Żeby się odbił i żeby się nie odbił. Co się stało? Ojej. Minecraft Logic be like. Nie. Mniam, dobra lawa. Przyjemna lawa. Przyjemna i cieplutka. Nie poddam się. Poddam się. Ja się nie... Głupia drabinka. Za co cię stworzyli? Za co cię stworzyli, że można cię łapać w taki sposób? O, przeskoczyłem i lawa mnie nie dotknęła. To jest mój szczęśliwy upadek. <laughs> Już kurde przewidział swoją śmierć. Po raz kolejny. Szczęście, że nie ma tu licznika śmierci. Albo faili. Albo tego i tego naraz. Złapałem. Złapałem drobinę. A, złapałem go w nos. O. Ty zdradzieckie. Ty? Co robicie ze mnie jaja? Chyba tak. Tym. E.
Uwielbiam tą grę. <laughs> Czasami za <laughs> te parkury uwielbiam tą grę. Bardzo. Cudo gra. Pacjo. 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 Nie cierpię cię. No nie. No nie. Czy tam? A, to będzie od... Dobra. Dobra. Ja się po tym poziomie poddaję i idę spać. To z tego, że nie wiem, o której nagrywam. <laughs> Eee, uwielbiam. Uwielbiam lawę. Uwielbiam. Cudo lawa. Przejdę trzynaście leveli i będę szczęśliwy.
Uff, chyba na speedzie to zrobić. Jest. Gdzie tu jest złota półpłytka? Halo. Kradli mi ją. Halo. Gdzie jest złota półpłytka? Halo. Halo. Ej, halo. Gdzie półpłytka? Ej, no, ukradli mi półpłytkę, co jest? Ej, no halo. Chciałem zakończyć to. Czyżby to... Nie. To jest. What's wrong with this level? Are you kidding? Are you kidding me? No. Przecież jak mam to przejść? Wiem, że miałem kończyć po tym, po tym jednym poziomie, ale kurde, ten poziom tak jakby się nie skończył. To jest. Guzik. Uwielbiam guziki. Buton. Aha, złapałem. Jak mi przeskoczy na czterdzieści sześć, no to się nie zdziwię. No czterdzieści sześć, nie było czterdzieści pięć. Dobra. Nieważne. Musi mnie, żeby przejść dalej. Pierwszy raz tak dobrze mi idzie. Jestem szczęśliwy. I zapeszyłem. O nie. Nie ryzykuję aż tak. No, spacjo, jedna kochana spacyjko. Yy, nie cierpię cię. Dobrze wiem, że tu jest kuźwa barrier block. Nie oszukacie mnie. Twórco mapy, nie oszukasz mnie. Dwa razy. Albo czterdzieści. To to już nie wiem. Dobra, poziom wydawał się prosty, no to tego, to zrobiłem. Dobra, ale to by było na tyle. Jestem szczęśliwy, że jeśli ktoś obejrzał to do końca, był ze mną i podziwiał, jak bardzo dobrze fejluję. <laughs> Ja byłem znikomy. Życzę wam miłego poniedziałku. Cześć.